Się uprzeć, uprzeć i umrzeć, no cóż, wyznajemy zasadę chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak byli bojownicy I R A w latach sześćdziesiątych, pół wieku temu, prawda? Zostali schwytani, budowali bomby, mordowali ludzi, no i postanowili zrobić protest głodowy w więzieniu. Pani Thatcherowa powiedziała, że wszyscy głodują. No, jeden przeżył trzy dni i reszta umarła wcześniej. Spokój. Każdemu wolno, jak chce, to umrzeć z głodu. Wolny człowiek w wolnym kraju. Nikt nie przeszkadza. A teraz popatrzcie. Teraz popatrzcie. Unia Europejska zabroniła robienia pasztetu strasburskiego. Wiecie, pasztet strasburski. To się bierze gęś i się ją karmi tłustą karmą trzy razy więcej niż ona by chciała. Taką rurkę się wkłada jej do przełyku, kręci głowę, to, to, to karma wchodzi, biedna gęś to żre, robi się tłusta, wątroba jest przetłuszczona, no i taką gęś, bo, bo ta wątróbka jest bardzo smaczna, ja bardzo ją lubię zresztą, foie gras się nazywa po francusku, ona foie gras wszyscy lubią. Bardzo droga wódka. I Unia zabroniła, bo się męczy gęś. A co się robi z człowiekiem w Polsce, który w więzieniu głosi głodówkę? A wkłada mu się rurę do przełyku i mu się karmi. Tak samo jak gęś strasburski. Otóż my uważamy, że humanitarne jest pozwolenie mu umrzeć. Chce umrzeć? Szanujemy jego wolę. Głoduj. Natomiast karmienie go na siłę jest niehumanitarne. To jest traktowanie go jak bydlęcie. Traktowanie go jak małe dziecko, prawda? Także to jest zupełnie inny model człowieka, o którym my mówimy. My szanujemy wolę człowieka, szanujemy zasadę, każdy jest kowalem własnego losu, prawda? Odrzucamy państwo opiekuńcze i dzięki temu będziemy przy okazji bogaci. Ale tylko przy okazji. Bo celem jest powrót do godności człowieka. Żeby ludzie żyli za własne pieniądze, żeby się rozwijali. Każdą kobietę powinno być stać na bogatego męża, prawda? To jest, proszę Państwa, nasz program dla kobiet. Dla kobiet, żeby jej mąż nie był rabowany, rabowany z pieniędzy. Czy, czy, czy Państwo zauważyliście, że w ogromnej większości stadeł, tak nie powiem małżeństw, tylko stadeł partnerskich, yy, podatek płacony przez męża jest mniej więcej równy zarobkom żony? Te kobiety minus podatek. Te kobiety pracują tylko dlatego, że ich mężów obrabowano, obrabowano z pieniędzy. Bo im więcej pieniądze, to one najczęściej nie chciały pracować. Ale jak sobie pracują, oczywiście, że przygotowani pracują. Ja lubię, jak oni pracują, kobiety, prawda? No, pracują. Ale, ale proszę Państwa, kobiety nie są frajerki i one pracują, bo muszą, a nie dlatego, że chcą. I proszę Państwa, to jest normalność. I my chcemy, jeszcze raz mówię, wrócić do normalności. Państwo mają do wyboru albo mieć to państwo opiekuńcze, tę cieplarnię, która już zdycha, bo ciepło nie dochodzi, kończą się pieniądze, wydrukowują już pieniądze, bo ich nie ma. Czyli to jest albo cieplarnia, która się niedługo skończy, albo wyjście na zewnątrz i życie w normalnym świecie. Oferujemy normalny świat. Dziękuję Państwu za uwagę.
Panu, panu obiecałem tylko dopuszczenie głosu, trzeba, trzeba go dopuścić. Powiem tak, proszę bardzo. Obiecałem panu, słowo się rzekło, kobyłka u płotka. Wiecie, skąd pochodzi to przysłowie? Nie? Jak, jak ten, jak król Sobieski się z kimś założył, że jeżeli coś tam, coś tam nie będzie, to on pocałuje jego kobyłę po nogę. No i król przegrał. No i szlachcic przyprowadza swoją, swoją kobyłę przywiązaną do płotka i mówi, słowo się rzekło, ostatnia słabość, kobyłka u płotka.
Witam panie, pa, panie Januszu Korwinu-Mikke i powiem państwu szczerze, witam was bardzo serdecznie tu, którzy tu przybyliście tu na spotkanie z Januszem Korwinem-Mikke. Problem Polski nie polega na tym, co Janusz Korwin-Mikke powiedział, tylko problem Polski jest zupełnie inny, bardzo złożony. Proszę państwa, problem Polski tkwi w zupełnie w innych regułach. W tej chwili kraje Unii Europejskiej, wprowadzając euro, zadłużyły się na kwotę bagatelną parunastu bilionów euro. Panu o tym też wiadomo. Jest zadłużona Francja, jest zadłużona Anglia, jest Portugalia, jest Polska zadłużona na bilion dolarów, niespełna, pan o tym wie. Jest, proszę pana, są zadłużone Włochy, jest zadłużona Grecja. Problem nie sprowadza się do tego, tak jak pan tu ładnie mówi, obiecuje ludziom, tylko proszę pana, my musimy stworzyć program innowacyjny, prorozwojowy dla małych, proszę pana, miejscowości, większych miejscowości, pan o tym wie, prawda?
Znaczy konkretnie są, ale konkretnie są.
Tak, proszę pana, tylko, tylko ja panu nie, nie przeszkadzałem, prawda?
Ale konkretnie są.
I proszę pana, problem się sprowadza do tego, że pan mówi o wszystkim, panie Januszu, ale o niczym. Proszę pana, ci ludzie są w Polsce niektórzy świetnie wykształceni, ale powiedzieć panu prywatnie, niewiele z tego wynika. Wie pan, do czego się problem sprowadza? Motywacje, umiejętności, predyspozycje to są cechami wrodzonymi człowieka, nielicznych jednostek. Tutaj wszyscy chcą rządzić, być w przysłowiowych korytach. Pan o tym wie, prawda? Każdy myśli o dostępie do koryta. Pan jest europosłem, prawda? Ile tam europoseł zarabia? Po czterech latach ma dwadzieścia tysięcy już emerytury. Tak jest? Prawda to jest? Tak, proszę państwa, i powiem państwu szczerą prawdę, to wszystko jest za mało. I dzisiaj pan Tusk też, pan o tym wie, przechodzi do Unii Europejskiej na jakiegoś tam komisarza, człowieka, nie ma to większego znaczenia dla mnie, prywatnie panu powiem, nie? Rozumie pan? Chce być, bo ten okręt już tonie, bo Polska jest zadłużona na bilion dolarów. Proszę pana, co pan Tusk obiecał, co mówił, Przedwyborczym finale przed siedmioma laty. Tylko do, pozwala mi pan dokończyć i proszę pana, po, państwu powiem. Po prostu jest to parodia. Dziękuję, przepraszam.
Ale pan nie powiedział nic, co pan chce zrobić. Nic. I to jest nieszczęście, bo my wiemy, podatki obniżyć, prawda? Podatki dochodowe zlikwidować. A pan powiedział, że jest źle, bo Tusk zarabia za dużo. Otóż widzi pan, jeżeli pan Tusk będzie miał emerytury, bo Tusk będzie miał emerytury dwadzieścia tysięcy rzeczywiście, jeżeli tam pięć lat pobędzie tym, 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 no to będzie dwadzieścia tysięcy, to, to, to wypada, proszę pana, na jednego mieszkańca Europy wypada po jednej czterdziestej centa, centa rocznie. To nie jest suma, która by powaliła, powaliła Europę na kolana. Problem polega na tym, że Europejczycy nie zarabiają, tylko leżą brzuchem do góry, bo dostają zasiłki dla bezrobotnych, prawda? To jest problem, a nie problem w pensji pana Tuska. Gdyby pan Tusk Polską dobrze rządził, to ja bym zapłacił pięć milionów miesięcznie, byle tylko dobrze rządził. Na to nas stać. pięć milionów miesięcznie to jest znowuż po tam siedem groszy od każdego Polaka, prawda? Stać nas na to, żeby tylko dobrze rządził. To nie jest problem, proszę pana. Problem polega, skąd się wzięło zadłużenie, o którym pan mówi. Zadłużenie wzięło się stąd, że rządzą nami idioci, bo jest większość, większość jest głupia, wiadomo, większość nie myśli o przyszłości i większość głosuje za tym, żeby się zadłużać. Większość tego chce, to nie pan Tusk tego chce, tylko wyborcy chcą. Jak pan Cameron w Wielkiej Brytanii chciał skasować zadłużanie się, to cztery miliony ludzi w Londynie wyszło na ulicę, domagając się, żeby dalej zadłużać kraj. Żeby dalej móc pić, bawić się, a niech dzieci, niech wnuki płacą. I to jest przyczyna, że rządzi, rządzi większość. I my to mówimy, a pan nie powiedział, co zrobić, co jest przyczyną, ani co jest przyczyną, ani nie powiedział pan, jakie są, jakie powinny być rozwiązania. Proszę bardzo, panie pośle, pan zdaje się chciał tutaj, panie senatorze chciał powiedzieć.
Dziękuję bardzo panu prezesowi za wystąpienie. Ja chciałem powiedzieć jeszcze kilka słów, proszę państwa, od siebie. Liczę bardzo na wasze głosy, na głosy Ostrowca, bo stąd jestem. Ze Świętokrzyskiego, konkretnie z Ostrowca Świętokrzyskiego. Uważam, że to są bardzo fajni ludzie, tylko strasznie zostali skołowani. I to, co się udało na pewno władzy, nie tylko w Ostrowcu, ale w Świętokrzyskim, w całej Polsce, to to, że wszyscy nam wmawiają, że jeżeli pójdziemy do wyborów, oddamy ten nasz głos, to i tak to nic nie zmieni. I tak trwamy w tym. Trwamy cały czas przy tych samych władzach, koło się toczy, zmieniają się tylko stołki, a osoby są te same. Nie dajcie się, proszę Państwa, nie dajcie się wkręcić po raz kolejny, że nic nie można zmienić. Można zmienić to bardzo dużo, naprawdę. Yy, tutaj pan prezes jeszcze nie wspomniał, my nie chcemy iść do koryta. Jeżeli dostaniemy się, dostaniemy się do Sejmu, do Senatu, nie chcemy iść do koryta. Oddamy to koryto innym, będziemy go kontrolować. Nawet jeżeli będziemy w jakiejś koalicji, będziemy kontrolować to koryto, a nie będziemy przy nim.
Proszę Państwa, weźcie pod uwagę to, że wybory, które się odbywają obecnie, tutaj rozmawialiśmy o kosztach, o zarobkach pana Tuska, innych, innych europarlamentarzystów i tak dalej. Weźcie pod uwagę to, że wybory, które się odbywają teraz, według mnie powinny być całkowicie sfinansowane przez PiS, ponieważ obciążają wielomilionowymi podatkami podatników z naszego okręgu, ponieważ pani Gosiewska poszła sobie, po prostu poszła sobie do Europarlamentu. Na rok czasu są organizowane wybory teraz w naszym okręgu, gdzie, są, gdzie powstają przeróżne komisje. Miliony osób będą yy, głosować lub nie będą głosować, ale miliony osób są w to zaangażowane. I teraz jeżeli by było tak, że odpowiada za to partia, w której nieodpowiedzialna yy, pani senator idzie do Europarlamentu, byłoby całkiem inaczej, naprawdę. To, że kandyduje dwóch posłów, chodzi tylko o utrzymanie właśnie koryta i kasy. Tylko i wyłącznie. O nic innego. Bardzo zapraszam, proszę Państwa, na Facebooka tutaj naszego pana prezesa, na mojego Facebooka, na Facebooka Nowej Prawicy. Poczytajcie troszeczkę, nie słuchajcie tego, co mówią w radio, w telewizji, jakieś dziwne rzeczy wyciągnięte z kontekstu, bo to jest śmieszne. Dlatego tak mówią, bo się boją nas. A oni wszyscy rozmawiają, ta cała banda czworga rozmawia tym samym językiem. Niczym się nie różnią od siebie, jeżeli chodzi o sprawy gospodarcze. Dla nas, podkreślam jeszcze raz, najważniejsze są sprawy gospodarcze. Inne rzeczy każdy sobie jakoś ułoży sam. Dla nas najważniejsze są sprawy gospodarcze, także liczę ba- bardzo na Państwa głos. Dziękuję uprzejmie i do zobaczenia na wyborach.